Siemanko, witam w kanale. Dziś sprawdzimy, co jest w tej skrzynce i pobawimy się tym. Podobno coś bardzo, bardzo mocnego. Zobaczymy. Wow. Naprawdę mocny. No dobra, jednak minęło parę dni. Coś mi tam wypadło wtedy. Na szczęście nie zęby. Przy starciu z tym goldem. I jedziemy dzisiaj przetestować golda, zobaczyć, co tam wędkarze za złom zostawili.
I co? Pierwszy strzał.
I nic.
Chyba tam jest czysto.
Pusto. Muliste to dno jest.
Ale tu nie takie ale jest takie jakby falowane, takie twarde ja mam.
Dzisiaj jest taki wypad bardziej wegetariański.
Czemu?
Zamiast kotletów sałata.
Mam mroka?
Czy spławik.
Nie, nie. Też to jest
Wali tu z tej wody, jakby co zdechło, panie.
No ci jak nie ruszaj dnem.
<laughs> Lipa. Co tu jest? Nożyk.
Nóż?
Znaczy taki skalpel.
O.
Jest ostro. Do śmieci. A już mi się wydawało, że baterie niewymienione w magnesie. Ale jest ok. Powiem Ci, że tak do 20 minut i zmiana miejscówki. Patrz, jakie jest profesjonalne przypięcie, żeby mnie nie pociągnęło z nurtem.
Uważaj, żebym cię nie wciągnął.
No, uwaga. Yeah!
Czekaj, czekaj.
Ale znając życie, teraz wyciągniesz coś.
No. Ja?
Przypadkiem. Mimo że ten mój magnes już tam płynął tamtędy 10 razy. Popatrz, jak pomyśleli o nas, te opony specjalnie są po to, żeby sobie położyć coś.
Tak.
Albo usiąść.
Ale teraz ciepniemy bardziej.
Tak bardziej, dzisiaj tak bardziej. Kurde, panie, dwa gołębie.
Ty, no, ja mam lżejszy ten magnes, wiesz, trochę.
A, jest zaczep, motorówka.
Ja mam lżejszy, inna lina trochę. Trochę inny jest ten czep. Ale zaraz jeszcze...
Mówisz, że twoja lina inaczej namaka?
No ja nie powinien.
Czy namoka? Moja chyba namoka.
A jest taka śliska bardziej i inaczej trochę.
A, profesjonalny rzut.
Jest trochę lepiej. No, kwestia przyzwyczajenia.
Jest, co to jest? Jakiś kurcze. Coś od czegoś. Co? Kawałek złomu. Na razie jest czysto. Ani kapsli. Chyba trzeba do rzeki, panie.
Raczej. A, coś będzie, ale...
Jest.
Jają to się musi skąpać, nie?
Pierwsze kotlety, panie. Kotleciki takie sojowe.
Tak? Pokaż. Co to ma? Taki pręt?
<laughs> Śrubka, czy coś to było. I gwóźdź. Gwóźdź jest bardzo, bardzo dobrym stanie jeszcze. Prawie nowy, ale już zabytkowy. Dobra miejscówka, o kurde, popatrz. Zabytkowa klamra. No i małe podsumowanko. Okazało się, że po zmianie baterii w kamerce jakoś nie chciało jej się dalej nagrywać, także wszystko, co było później, nie było tego dużo, to się nie nagrało. Nie było tego dużo. Bajorko w sumie dość czyste, jak na nasze polskie warunki. No i co? No magnes działa. Strasznie mało było tych zaczepów, no ale coś tam jest. Żeby nie było za smutno, na pocieszenie łapcie timelapsa. Pozdro.